Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest sobota 14 lipca 2012 roku. Jestem w Sławsku Wielkim koło Kruszwicy, powiat Inowrocław, województwo kujawsko-pomorskie. Tak, tutaj jestem na cmentarzu parafii rzymskokatolickiej Świętego Bartłomieja w Sławsku Wielkim. Tak, tutaj leżą nasi znajomi. Tutaj leżą nasi znajomi Helena i Kazimierz Gozdeccy, znajomi rodziny Cięgoturów, no i również moi znajomi. Tak, państwo Gozdeccy, świętej pamięci Kazimierz Gozdecki, urodzony 15 stycznia 1918, zmarł 10 maja 1983. Tak, no i Helena Gozdecka, mamusia Marysi, mojej znajomej, urodziła się 10 lipiec 1931, a zmarła 11 wrzesień 2003. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Tak. No tutaj cmentarz ładnie, ładnie zadbany, czyściutko. Tutaj kiedyś rosły takie wielkie drzewa, ale to zostały ścięte. Zostały ścięte. Teraz tutaj ksiądz proboszcz posadził, ksiądz proboszcz Stanisław, który jest od sierpnia 1996 roku. Znam go osobiście. Tak. Tutaj takie zostały posadzone choineczki, ładna alejka. Ładna jest alejka, tak. No i tutaj przejdę zaraz. Tutaj leży rodzina Cięgoturów od mojej cioci Ireny z domu Płotkowiak Cięgoturowej. Tak, ciocia Irena to jest mojej mamusi świętej pamięci Bożeny z Płotkowiaków Wódkiewiczowej. Jest siostra. Tak to wygląda ten cmentarz. Jak tu idzie? Ile to idzie? To jest, aha, 2 minutki. No dobra, to zaraz przejdę tam dalej. Przejdę tam dalej, to tam będzie leżała rodzina. Będzie leżała rodzina Cięgoturów. Tak. Od mojej cioci Ireny Cięgoturowej. Tak, no cmentarz ładnie zadbany, elegancko.
No tutaj do Sławska Wielkiego ja przyjeżdżam już od 58 roku. Byłem na ślubie Ireny Płotkowiakówny i Łucjana Cięgotura. Byłem w 58 roku. To ślub był na Radunku, parafia Wronowy. Parafia Wronowy koło Strzelna. Byłem na jej ślubie. Później po ślubie rodzina Ireny i Łucjana. Po ślubie rodzina Ireny i Łucjana Cięgoturów zamieszkali w Sławsku Wielkim. Tak, gdzie mieli dwoje dzieci. Alicja, 1958 rok. No i później mieli syna Tomasza. Tak, no tutaj, o, tutaj już jest grób rodziny Cięgotura. Tu leży mój wuja świętej pamięci Łucjan Cięgotura. Tak, teraz może będzie widać. Będzie widać świętej pamięci Łucjan Cięgotura, urodzony 26 styczeń 1922 roku w Polsce, a zmarł 22 kwiecień 2006 roku. Byłem na jego pogrzebie. Tak. No, a tutaj leżą jego przodkowie: Julianna 1853-1940 i Antoni 1879-1940. Jezu, ufamy Tobie. Tak, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Tak, tutaj jeszcze gdzieś będzie grób rodziny Cięgotura. Niedaleko. Tak, o, tutaj właśnie jest grób, tutaj leży. Tu spoczywa w Bogu nasza kochana matka, teściowa babcia świętej pamięci Pelagia Cięgotura z domu Gawrońska. Przeżyła lat 69, zmarła 19 sierpień 1959 rok. Idę do ojca. Tak, a tutaj też leży świętej pamięci, tutaj leży też świętej pamięci Stanisław Cięgotura, brat Łucjana, który żył w latach 1932-1996. A, no i jeszcze był też brat Łucjana, Marian Cięgotura, 1914-1934. Tak, to jest tutaj kolejny grób rodziny Cięgotura.
Tak, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O, a tutaj leży brat świętej pamięci Łucjana, świętej pamięci Jan Cięgotura, żył 55 lat. Tu spoczywa mój kochany mąż, ojciec i dziadek Jan Cięgotura, żył lat 55. Zdrowaś Maryjo, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Tam w oddali widzimy nowoczesne wiatraki do prądu. Tak, ile to już idzie? To już idzie, proszę Państwa, jakieś 6 minutek, to ja chyba na tym skończę. Tak, w oddali widać kościół parafii rzymskokatolickiej świętego Bartłomieja. Dziękuję bardzo, mówił Marek Wódkiewicz, kronikarz rodu od maja 1976, kronikarz rodu z Radwanic koło Wrocławia. Dziękuję bardzo.